O względy Polaków zabiegają Donald Trump, wychwalając ostatnio pod niebiosa prezydenta Andrzeja Dudę, a także Kamala Harris, która w debacie mówiła o, o Polakach. Cześć, tu Michał Michalak, a to jest program Filibuster, w którym opowiadam o amerykańskiej kampanii wyborczej. Mieszkasz w Kalifornii, mieszkasz w Alabamie, twój głos się nie liczy, zdają się mówić do wyborców sztaby wyborcze Kamali Harris i Donalda Trumpa. W tych stanach, jak też w czterdziestu trzech innych stanach nie toczy się żadna kampania wyborcza. W Kalifornii wiadomo, że wygra Kamala Harris, w Alabamie wygra Donald Trump. Sztabów nie interesuje, jaka będzie różnica między tymi y, kandydatami, a cokolwiek by się nie wydarzyło w tej kampanii wyborczej, rozstrzygnięcie będzie właśnie takie. W Kalifornii wygra Kamala Harris, a w Alabamie Donald Trump. Gdzie w takim razie toczy się kampania wyborcza? Kampania wyborcza toczy się w siedmiu kluczowych stanach wahających się i to one rozstrzygną o ostatecznym wyniku wyborów w Stanach Zjednoczonych. Natomiast jeżeli weźmiemy szkło powiększające i przyjrzymy się temu jeszcze dokładniej, to tak naprawdę można te wybory sprowadzić do jednego stanu, do jednego stanu, Pensylwanii. Przyjrzyjmy się wynikom wyborów w Pensylwanii w ostatnich latach, a nawet dekadach. dwa tysiące dwudziesty rok, Joe Biden wygrywa Pensylwanię i zostaje prezydentem. dwa tysiące szesnasty rok, Donald Trump wygrywa Pensylwanię i zostaje prezydentem. dwa tysiące dwunasty rok, Barack Obama wygrywa z Mittem Romneyem. dwa tysiące ósmy rok, Barack Obama wygrywa z Johnem McCainem i zostaje prezydentem. dwa tysiące ósmy rok, Barack Obama wygrywa z Johnem McCainem i zostaje prezydentem. Ta prawidłowość łamie się w dwa tysiące czwartym roku, kiedy to John Kerry pokonał George'a W. Busha, a to W. Bush został ponownie prezydentem. Natomiast od tych dwudziestu lat Pensylwania jest kluczowym stanem dla wyniku wyborów w Stanach Zjednoczonych, a w tym roku stanem szczególnie kluczowym. Dlaczego akurat Pensylwania? Spośród wszystkich stanów wahających się, Michigan, Georgia, Nevada, Karolina Północna i tak dalej, to właśnie Pensylwania oferuje, w cudzysłowie, najwięcej głosów elektorskich. A kto zdobędzie dwieście siedemdziesiąt głosów elektorskich, zostaje prezydentem U S A. Ile głosów elektorskich oferuje Pensylwania? dziewiętnaście. Przy pięciuset trzydziestu ośmiu łącznie głosach elektorskich to wydaje się, że to nie jest za dużo. Natomiast chodzi o to, że bez tych dziewiętnastu głosów ścieżka do prezydentury zarówno Donalda Trumpa, jak i Kamali Harris staje się bardzo, bardzo wąska. Dość powiedzieć, że jak wylicza The Economist, jeśli Donald Trump Nie wygra Pensylwanii, to szanse na prezydenturę, na jego prezydenturę spadają do siedmiu procent. I to działa też w drugą stronę. Jeśli Pensylwania nie padnie łupem Kamali Harris, to jej ścieżka do Białego Domu się bardzo zawęża. Bardzo. Stąd z dużym prawdopodobieństwem można zaryzykować tezę, że jeśli Donald Trump weźmie Pensylwanię, to zostanie prezydentem. I tak samo Kamala Harris. Jeśli zobaczycie w trakcie wieczoru wyborczego, że Pensylwania ląduje u Kamali Harris, a prawdopodobnie nie zobaczycie tego, bo tam będzie naprawdę na, na styk, to Kamala Harris będzie już jedną nogą w Białym Domu, naprawdę, wierzcie mi. Pensylwania to część tak zwanego pasa rdzy, czyli silnie uprzemysłowionego północno-wschodniego regionu U S A. Tam był kiedyś ciężki przemysł, natomiast y, później dochodziło do transformacji, y, często bardzo bolesnej, jak w przypadku właśnie Pensylwanii. Dziś Pensylwania, gdyby była państwem, byłaby dwudziestą największą gospodarką na świecie. Natomiast ta transformacja, tak jak powiedziałem, no nie była bezbolesna. No nie jest łatwo przejść od przemysłu ciężkiego, od wydobycia węgla, od przemysłu hutniczego do tego, co jest teraz, choćby przemysłu poligraficznego, czyli drukarskiego, który w Pensylwanii ma się świetnie, a poligrafia potrzebuje papieru. I pewnie też dlatego y, akcję komediowego, słynnego serialu The Office, w tym amerykańskim wydaniu oczywiście, umiejscowiono w Scranton w stanie Pensylwania. Tam, jak pamiętacie, akcja toczy się w firmie papierniczej, w firmie sprzedającej papier kontrahentom. Jeśli zwróciliście uwagę na czołówkę, to ona zawiera takie nagrane troszkę amatorsko scenki, budynki właśnie ze Scranton w Pensylwanii i co ciekawe, te scenki nakręcił John Krasiński, czyli serialowy Jim Halpert, i później z tych jego nagrań zmontowano czołówkę słynną i kultową w tej chwili. Z Pensylwanii jest nie tylko Jim Halpert, nie tylko Michael Scott, nie tylko Pam i nie tylko Dwight, ale również Joe Biden. Joe Biden urodził się właśnie w Scranton w stanie Pensylwania i teraz sztab Kamali Harris ma nie lada dylemat, czy tego Bidena ściągać na szlak wyborczy do Pensylwanii, żeby agitował na rzecz Kamali Harris, czy jednak jego obecność mogłaby zaszkodzić? To jest dylemat wciąż nierozstrzygnięty przez ten sztab. Wspomniałem o przeobrażeniu, jakie przeszła Pensylwania i od przemysłu ciężkiego przeszli nie tylko do przemysłu papierniczego, nie tylko do wspaniałej firmy, jaką jest <laughs> fikcyjna Dunder Mifflin, ale również w Pensylwanii produkuje się najwięcej beczek piwa w całych Stanach Zjednoczonych, najwięcej drewna, co nie jest zaskoczeniem, bo sześćdziesiąt procent stanu Pensylwania jest pokryte lasami, a także produkuje się tu najwięcej przekąsek typu chipsy w całych Stanach Zjednoczonych. A to, co jest być może najciekawsze, to jest to stan wybitnie grzybiarski. Większość grzybów spożywanych przez Amerykanów pochodzi właśnie z Pensylwanii. Pensylwania to także stan bardzo znaczący historycznie, ponieważ to tu właśnie ogłoszono deklarację niepodległości. Ale z takich trochę lżejszych tematów w Pensylwanii wciąż obowiązują dość zabawne prawa, zabawne przepisy. Natomiast jeśli ktoś jest za nie karany, a zdarza się, to już nie jest mu aż tak do śmiechu. W Pensylwanii nielegalne jest śpiewanie w wannie, nielegalne jest kupowanie samochodów w niedzielę, a także wróżenie za pieniądze. I za to ostatnie właśnie przyznawane są często mandaty, no bo przecież nie za śpiewanie w wannie, to służbom ciężko przypilnować, zweryfikować i udokumentować. W Pensylwanii mieszka także osiemset tysięcy obywateli na trzynastomilionowy stan polskiego pochodzenia. I tu przechodzimy płynnie do kampanii wyborczej, ponieważ ci Polacy są bardzo istotną grupą. Po pierwsze dla Pensylwanii, a co za tym idzie, jak już wspomnieliśmy, dla całych wyborów, dlatego o względy Polaków zabiegają Donald Trump, wychwalając ostatnio pod niebiosa prezydenta Andrzeja Dudę, a także Kamala Harris, która w debacie mówiła o, o Polakach, która zwróciła się do Donalda Trumpa bezpośrednio i pytała go, co powie ośmiuset tysiącom Polaków na temat Rosji, jak szybko sprzeda Putinowi Polskę, pytała Kamala Harris Donalda Trumpa i było to absolutnie nie, nieprzypadkowe. Kamala Harris liczy na głosy Polaków w Pensylwanii. Oba sztaby chcą skusić Polaków i przyciągnąć ich do urn wyborczych, ponieważ no właśnie w Pensylwanii każdy głos tak naprawdę się liczy i, i to nawet nie jest metafora, to będzie na żyletki. I dlatego właśnie Pensylwania stała się właściwie drugim domem dla y, kandydatów. Oni bardzo często wiecują w Pensylwanii, niemal, niemal codziennie, a na pewno każdego tygodnia. To tutaj kierowane są największe pieniądze z tych zebranych przez kandydatów. I tak jak mówiłem, że w Kalifornii i Alabamie nie toczy się żadna kampania wyborcza, tak tutaj mieszkańcy są po prostu bombardowani ze wszystkich stron billboardami, reklamami radiowymi, na Facebooku, w innych mediach społecznościowych. Oczywiście spoty, spoty telewizyjne. Jeśli jesteś mieszkańcem Pensylwanii, to naprawdę współczuję tego, tego zalewu kampanii wyborczej, która wręcz z butami wchodzi mieszkańcom do domów. Czasem, czasem dosłownie, bo to targetowanie ze strony sztabów wyborczych jest naprawdę daleko posunięte. U nas jakieś RODO, to, to czy tamto, tam się nie, <laughs> nie cackają z takimi rzeczami jak ochrona danych. Sztaby dokładnie wiedzą, gdzie który wahający się wyborca mieszka, przy jakiej ulicy, jakie ma zapatrywania. To jest naprawdę ogromne przedsięwzięcie obliczone na pojedyncze hrabstwa, pojedyncze ulice, pojedyncze rodziny i pojedynczych ludzi. Dość powiedzieć, że sam sztab Kamali Harris ma w Pensylwanii, w trzynastomilionowej Pensylwanii, pięćdziesiąt biur i trzystu pięćdziesięciu sztabowców pracujących tam dzień po dniu. I nie liczą się żadne programy, bo w tej kampanii praktycznie ich nie ma. Są tak naprawdę pojedyncze hasła, pojedyncze emocje, pojedyncze uderzenia. Natomiast jak, jak sobie będziecie chcieli wygooglować szczegółowy program Kamali Harris wyborczy, choćby taki dla, dla Picu postawiony, czy, czy Donalda Trumpa, to bardzo trudno będzie wam go znaleźć. Nie ma jakiejś takiej e, szczegółowej wizji ustaw, Ameryki po objęciu rządów. Tutaj sztaby, i to jest zmiana w stosunku do, do poprzednich kampanii, żeby nie było wątpliwości. Teraz sztaby skupiają się na pojedynczych hasłach i pojedynczych emocjach. Zresztą czasami można powiedzieć, że, że kandydaci nie różnią, ja wiem, że to jest szokujące, ale nie różnią się między sobą aż tak bardzo, jakby się mogło wydawać. Na pewno różni ich styl uprawiania polityki, to na sto procent. Ale jeśli chodzi o postulaty, to można nawet zauważyć takie zbliżanie się Kamali do Donalda i Donalda do Kamali. Jak Kamala Harris podnosi temat przerywania ciąży, to Trump w debacie odpowiada, ale ja wcale nie jestem za zakazem przerywania ciąży. Sąd Najwyższy, nie ja, nie ja. Sąd Najwyższy oddał to stanom, ale ja absolutnie zakazu przerywania ciąży bym nie podpisał. Z kolei jeśli Donald Trump mówi masowe deportacje, będę masowo deportował imigrantów, no to Kamala Harris od razu też idzie troszkę w jego stronę i mówi, że tak, tak, no trzeba się absolutnie przyjrzeć, trzeba absolutnie ukrócić nielegalną migrację, a może i legalną też troszkę ograniczyć, no bo tego chcą, tego chcą wyborcy. Także to jest taki pojedynek na, na hasła, sprawdzanie badań opinii. Wiadomo, że na pewno różni ich polityka zagraniczna i kwestia Ukrainy, Rosji, NATO. To na pewno z polskiego punktu widzenia jest to szczególnie istotne i, i tu rzeczywiście można wyszczególnić bardzo istotne różnice. Natomiast y, czasem jak się słucha ich postulatów, to można odnieść wrażenie, że te różnice stricte programowe wcale nie są między nimi aż tak wielkie. Podam taki przykład już w skali, w skali makro. Prywatna ochrona zdrowia w Stanach Zjednoczonych. No, pozostanie niezależnie od tego, który kandydat wygra wybory. Ubezpieczyciele Prywatni nadal będą mieli ostatnie słowo w Stanach Zjednoczonych, to się nie zmieni. To taki przykład, ale już w skali, w skali makro bardziej. Natomiast wracając do, do Pensylwanii i kończąc już ten odcinek filibustera, no jest to dość zabawne, że w trzystomilionowym kraju, w najpotężniejszym państwie na świecie, wybory rozstrzygną się tak naprawdę w kilku domach przy ulicy Stillhouse w hrabstwie Cameron w stanie Pensylwania. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia, do usłyszenia.